Inwestorzy na potęgę wycofują środki z funduszy obligacji, stale omijają też funduszy, szerokim łukiem omijają fundusze akcji polskich. Jako taką popularnością cieszą się tylko fundusze akcji zagranicznych. Czy klienci funduszy inwestycyjnych są dobrze przygotowani na to, co może przynieść 2022 rok? Na to pytanie spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Kłania się Państwu Grzegorz Siemionczyk. Zapraszam. A moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Paweł Homiński, prezes Noble Funds TFI. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, zacznijmy od podsumowania trendów w branży TFI w 2021 roku. Wiemy, że w ostatnich miesiącach akurat wypłaty środków przeważają nad wpłatami. Szczególnie to dotyczy funduszy dłużnych, ale z jakim bilansem wpłat i umorzeń zakończy się cały 2021 rok?
Rzeczywiście ostatnie kilka miesięcy nie są dobre dla funduszy dłużnych, natomiast obserwujemy w skali całego roku taką rosnącą dywersyfikację i zainteresowanie klientów nie tylko tym, co zawsze chętnie klienci kupowali, to znaczy fundusze dłużne, funduszami dłużnymi, ale też przesuwa się gdzieś to zainteresowanie klientów, chęć do kupowania innych rodzajów funduszy w kierunku tych rozwiązań tak zwanych stabilnych, mieszanych, a także w kierunku funduszy akcyjnych, zwłaszcza funduszy zagranicznych, co zwłaszcza w ostatnim kwartale no, widzimy bardzo, bardzo intensywnie.
Do tego wątku w funduszach zagranicznych wrócimy. Czy w samym Noble Funds TFI sytuacja wygląda jakoś inaczej niż średnio na rynku? Mają Państwo jakąś taką swoją specyfikę, która odróżnia to towarzystwo od innych? Jeśli chodzi o strukturę napływów właśnie, też popyt klientów.
Wydaje się, że z taką poprawką na ogólną strukturę naszych funduszy, naszych aktywów, gdzie jesteśmy bardzo mocno wyspecjalizowani w rynku funduszy inwestujących w obligacje korporacyjne, zwłaszcza w tym segmencie private debt, to nie różnimy się tak bardzo od tego, z czym borykają się, można powiedzieć, inne towarzystwa operujące na polsku. Rzeczywiście warunki funkcjonowania funduszy dłużnych pogorszyły się tak samo dla nas, jak i dla innych funduszy. Tutaj nie ma jakiejś szczególnej różnicy. Wydaje się, że pewnie gdzieś Zalegamy trochę, gdzieś jesteśmy w tyle, jeśli chodzi o napływy do funduszy akcyjnych. Od jakiegoś czasu nie specjalizowaliśmy się w tym segmencie rynku, nie mieliśmy dużo napływów do tego typu funduszy w ciągu poprzednich 2 lat i dopiero teraz pod koniec roku, można powiedzieć, klienci nawet często samoczynnie, samodzielnie wpłacają pewne kwoty do naszych funduszy akcyjnych. Wyobrażam sobie, że to też ma pewien związek z naszym takim poukładaniem struktury produktowej, gdzie kilkanaście miesięcy temu zmieniliśmy nazwę funduszy, zmieniliśmy strategię, mamy teraz jasno zdefiniowane fundusze akcji polskich, akcji europejskich, akcji amerykańskich i wyobrażam sobie, że to może trochę klientom pomóc w podejmowaniu decyzji i w określeniu, gdzie tak naprawdę chcą, żeby ich pieniądze były zainwestowane.
Wspomniał Pan o rynku obligacji korporacyjnych. Czy tutaj sytuacja różni się od... Bo my zwykle, kiedy mówimy o napływach do funduszy dłużnych, mamy na myśli raczej rynek obligacji skarbowych. Czy ten rynek obligacji korporacyjnych, on się rządzi takimi samymi prawami, takie same trendy na nim panują jak na tym rynku obligacji rządowych właśnie?
Nie do końca właśnie, jest to ciekawe zagadnienie. Ma ono związek z kilkoma faktami, kilkoma czynnikami. Z jednym z nich jest fakt, że polskie obligacje korporacyjne nie są co do zasady instrumentem płynnym, nie podlegają ich wyceny tak dużym wahaniom jak w ostatnim okresie wyceny obligacji skarbowych. I drugim czynnikiem, który może mieć wpływ na nieco inne postrzeganie tego rynku funduszy obligacji korporacyjnych, jest fakt, że bardzo wiele instrumentów, które w Polsce funkcjonują, są obligacjami emitowanymi w oparciu o zmienne oprocentowanie, czyli formułę WIBOR plus, a to oznacza, że te instrumenty stają się w tym momencie bardziej atrakcyjne niż były jeszcze kilka miesięcy temu przed rozpoczęciem cyklu podwyżek stóp procentowych przez RPP. I co więcej, ponieważ rynek stopy procentowej wycenia teraz dość agresywnie zacieśnienie polityki, łącznie z aż dojściem do stóp Banku Centralnego w granicach 3%, na tym poziomie może być WIBOR za kilka miesięcy, to można powiedzieć, że ta sama obligacja o tej samej marży kredytowej za kilka miesięcy może być aż o 3 punkty procentowe bardziej atrakcyjna dla klienta niż miało to miejsce jeszcze kilka miesięcy temu. A co za tym idzie, no, produkty oparte o tego typu obligacje, tego typu instrumenty są tak samo proporcjonalnie bardziej atrakcyjne dla klienta w tym momencie niż jeszcze jakiś czas temu przy zerowych stopach procentowych.
To pytanie tylko, czy klienci tą atrakcyjność są w stanie dostrzec, bo akurat jeśli chodzi o te obligacje skarbowe, to mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że duży popyt inwestorów, dużo środków do funduszy dłużnych płynęło akurat w czasie, kiedy ceny obligacji skarbowych osiągały historyczne szczyty, czyli pod koniec 2020 roku, na początku 2021 roku. Potem te pieniądze zaczęły z funduszy dłużnych odpływać. No i odpływają nadal, chociaż coraz częściej mówi się o tym, że ceny obligacji osiągnęły już swoje minimum i ten 2022 rok będzie z kolei takim właśnie rokiem obligacji. Czy to oznacza, że teraz należałoby właśnie raczej kierować pieniądze do funduszy obligacji, a nie je wypłacać? I czy klienci TFI robią jakiś błąd?
No, zgadza się, bardzo, bardzo ciekawa teza i rzeczywiście można powiedzieć, że patrząc z perspektywy nie tylko tego cyklu, ale wielu poprzednich cykli stóp procentowych, widzimy, że te napływy na rynek funduszy obligacji, zwłaszcza obligacji skarbowych, one intensyfikują się w momencie, kiedy ten przeszły performance, stopy zwrotu za poprzednie okresy osiąga jakieś no, zachęcające, maksymalne, rekordowe poziomy. Niestety jest to parametr, który jest odwrotnie skorelowany z czymś, co nazywamy current yield portfela, czyli takim średnim oczekiwanym oprocentowaniem tych pozycji, które mamy w portfelu. No wiadomo, im wyższa stopa zwrotu, którą osiągnęliśmy za ostatnie 12 miesięcy, tym niestety niższa stopa zwrotu na przyszłość. I niestety dla rynku i niestety dla uczestników dużo napływów dzieje się właśnie w tym momencie, kiedy ta sytuacja jest niekorzystna. Teraz mamy nieco inną sytuację. Stopa zwrotu za ostatnie 12 miesięcy dla wielu funduszy jest ujemna. Jednocześnie dla funduszy, które operują na polskim rynku, dochodzimy do całkiem atrakcyjnych tych parametrów tego current yield, czyli tej bieżącej stopy, której możemy oczekiwać na inwestycjach, które mamy w portfelu. W tym momencie na przykład dla naszych portfeli funduszy Noble Fund Konserwatywny, Noble Fund Obligacji, czyli tych najbezpieczniejszych w naszej palecie, ten parametr current yield, czyli średniego oprocentowania pozycji w naszym portfelu, sięga 4%, więc jest całkiem moim zdaniem atrakcyjny, nawet jeżeli porównać to z inflacją, z którą wszyscy się borykamy i chcemy przed nią ochronić nasze oszczędności.
Pomówmy teraz trochę o rynku akcji, o rynku funduszy akcji. Pomimo dosyć dużych zwyżek na giełdzie papierów wartościowych od tego pandemicznego dołka, fundusze akcji nie zdobyły popularności. I to Co jest tym bardziej zaskakujące, że pandemia wymusiła pewien taki wzrost wymuszonych oszczędności, czy też nieplanowanych oszczędności i wiemy, że część tych oszczędności trafiła bezpośrednio na giełdę. Dlaczego one nie płyną do funduszy akcji? Co takiego się stało, że klienci nie widzą jakby atrakcyjności tego produktu, albo nie mają do niego zaufania?
Znowu kolejne bardzo dobre pytanie pana redaktora. Wydaje się, że trochę czasy się zmieniają i sytuacja się zmienia. Osoby, które dysponują tymi oszczędnościami, o których mówimy, które chcielibyśmy jako branża zagospodarować, bo uważamy, że mamy potem kompetencje, mamy dobre pomysły, poznają nowe metody lokowania swoich wolnych środków wskutek tego, że świat finansów jest bardzo innowacyjny. Wydaje się, że ostatnie kilkanaście miesięcy przyniosło spore zainteresowanie z tego, co widzimy po danych, inwestowaniem bezpośrednio na rynkach zagranicznych przez Polaków. Pojawia się większa dostępność ETF-ów, w tym także tych notowanych na największym dla ETF-ów rynku amerykańskim i jakoś znikają obawy przed inwestowaniem tam bezpośrednio, chociaż wiąże się to z bardziej skomplikowaną strukturą podatkową i tak dalej. I nawet my jako branża TFI widzimy, że klienci są bardziej zainteresowani inwestowaniem w akcje zagraniczne niż w akcje polskie, a jeżeli klient decyduje się na inwestowanie w akcje zagraniczne, no to wtedy można powiedzieć, że my stanowimy tylko jakąś jedną z opcji dla niego, pozostałe opcje to na przykład właśnie fundusze zagraniczne czy ETF-y, więc ten torcik trochę rośnie, ale pojawia się więcej chętnych do niego i dlatego pewnie te napływy do funduszy akcji, w tym funduszy akcji zagranicznych, one mają o wiele mniejszą skalę niż w poprzednich hossach, w poprzednich rynkach byka, kiedy na rynek akcji początkowo w Polsce, potem też za granicą trafiały w Polsce grube miliardy właśnie przez sektor TFI.
No, czyli z jednej strony jest to kwestia zmian w strukturze dostępnych instrumentów finansowych, ale z drugiej strony jest też chyba kwestia różnic w koniunkturze na różnych rynkach, bo tak się akurat składa, że te zagraniczne rynki, zwłaszcza te główne, jednak w ostatnich latach radziły sobie lepiej niż giełdę papierów wartościowych. No i teraz przejdźmy właśnie do tego tematu, co dalej na giełdzie. Wiemy, że WIG20 od tego październikowego szczytu jest ponad 10% na minusie, czyli mamy, zgodnie z tą znaną regułą kciuka, mamy do czynienia z korektą. Co dalej? Czy ta korekta się przerodzi w jakąś bessę, czy teraz czeka nas trend boczny?
No, na to pytanie nie da się odpowiedzieć bez takiego szerszego kontekstu i spojrzenia na to, gdzie jesteśmy w tym cyklu giełdowym globalnie. Oczywiście potem nakładając ten filtr lokalny, o którym Pan powiedział i który najwyraźniej spowodował, że w ostatnich latach polska giełda performuje gorzej od giełd zagranicznych, co znowu też ma wpływ na to, że Polacy chętniej inwestują później swoje pieniądze za granicą niż na giełdzie polskiej, no bo widzą ten past performance, który jest lepszy na parkietach zagranicznych. I patrząc, próbując podsumować to, co się dzieje w ostatnim roku, ostatnie 2 lata na rynkach, to chyba można powiedzieć, że ten cykl taki giełdowy trochę znormalniał. On do czasu wybuchu pandemii miał taki dziwny charakter. Ekspansja trwała i trwała i trwała, zasilana w dużej mierze pieniędzmi z banków centralnych oczywiście. Natomiast bardzo długo nie przekładało się na te zjawiska, które są typowe dla końcowej fazy cyklu koniunkturalnego, to znaczy wyższa inflacja, jakieś niedobory w poszczególnych segmentach rynku, wzrosty cen surowców. To są takie czynniki typowe dla ostatnich faz no, tego cyklu ekspansji, kiedy ona już zaczyna przybierać taki inflacyjny charakter. No i dopiero teraz ostatnie kilka kwartałów obserwujemy to, co jest typowe dla końcowych faz cyklu. Przypominam, że rynek byka trwa 15 lat prawie, będzie miał na początku przyszłego roku 15 lat, jest już bardzo mocno dojrzały. Jeżeli by się kierować takimi historycznymi analogiami, no to w momencie, kiedy ten rynek jest już dość długo trwa, kiedy pojawiają się takie symptomy charakterystyczne dla jego końca i kiedy jeszcze mamy to, co w przeszłości też charakteryzowało końcówki hossy, to znaczy podwyższanie stóp procentowych przez czołowe banki na świecie, no to wypadałoby mieć takie bardziej ostrożne podejście do inwestowania na rynku akcji i wydaje mi się, że globalnie to będzie ciężki rok dla rynku akcji, a jeżeli nałożymy na to ten filtr lokalny polski, no nie ma tutaj u nas jakichś czynników, które pozwalałyby z większym optymizmem patrzeć na rynek polski niż na rynek globalny, ani bilans przepływów na rynek polski od inwestorów instytucjonalnych, ani nie wiem, jakaś wielka atrakcyjność polskich IPO-sów. Mieliśmy ich sporo w tym roku, ale nie wszystkie dały zarobić, nie wszystkie były super, nawet te najbardziej głośne okazały się po jakimś czasie niezbyt udanymi inwestycjami na starcie. No i to wszystko sprawia, że nie patrzymy tutaj z wielkim entuzjazmem na rynek polski. Pewnie w dalszym ciągu wolelibyśmy mieć troszeczkę więcej akcji za granicą niż w Polsce w naszych portfelach.
To bardzo ciekawa obserwacja, że potrzebowaliśmy bezprecedensowego wydarzenia, jakim była pandemia, żeby doprowadzić do pewnej normalności w przebiegu cyklu koniunkturalnego. No, tym jednym z takich czynników, które mogłyby sugerować, że jednak ta polska giełda mogłaby sobie teraz radzić trochę lepiej niż globalny rynek, jest to, że u nas przynajmniej WIG20 nie wrócił do tych historycznych szczytów ostatnio. W tym czasie gospodarka cały czas rosła, aktywność w gospodarce rosła i wyniki firm też się poprawiały. Wiemy, że na przykład teraz rozwiązał się ten problem za 2018-2019, kiedy marże firm cały czas się kurczyły, bo płace szybko rosły, a właśnie nie było inflacji, która pozwalałaby przerzucać tym firmom koszty, rosnące koszty na konsumentów. Teraz tego problemu nie ma, zyski firm szybko rosną. Mogłoby się wydawać, że wyceny są dosyć atrakcyjne relatywnie do tego, co się dzieje na tych głównych rynkach, ale rozumiem, że my nie jesteśmy w stanie się odczepić od koniunktury na globalnym rynku.
Tak, i też wydaje się, że gdzieś ten potencjał do przenoszenia rosnących kosztów już w tym momencie nie tylko płac, tak jak kilka lat temu, ale też coraz większa grupa firm ma do czynienia z rosnącymi kosztami surowców chociażby, zwłaszcza w sektorze przemysłowym. I gdzieś przyjdzie taki moment, gdzie konsument nie będzie w stanie, czy inny partner biznesowy akceptować tych podnoszonych kosztów, zwłaszcza że od strony makro, od strony dochodu rozporządzalnego też gdzieś jest uderzany przez chociażby rosnące stopy procentowe i rosnące raty kredytów hipotecznych. I wydaje się, że możemy gdzieś w trakcie tego roku napotkać na taką barierę i taki moment, w którym firmy już nie będą w stanie przenosić kosztów na klientów w takim stopniu jak do tej pory, a co za tym idzie, rentowność może być pod presją i prognozy zysków spółek, które teraz wyglądają dość optymistycznie, chociaż i tak w niektórych spółkach przemysłowych analitycy już teraz widzą, że rok 2022 będzie gorszy niż 2021 i 2023 też może być trochę gorszy. Wydaje mi się, że nie zakładajmy, że inflacja jest takim łatwym środowiskiem dla wszystkich, gdzie wszyscy mogą podnosić stopy procentowe i rentowność w całej gospodarce może rosnąć. To nie musi wcale tak być.
Panie prezesie, podsumujmy krótko. Jaki pańskim zdaniem będzie 2022 rok na rynkach finansowych? Na jakie aktywa warto będzie stawiać?
Wydaje mi się, że dobre mogą być w dalszym ciągu rynki surowcowe jako jakiś element dywersyfikacji portfela, nie główny segment, w który wkładamy nasze pieniądze.
Nie skreślałbym w żadnym wypadku tych produktów, które ostatnio przeżywają jakiś eksodus klientów, czyli fundusze obligacji skarbowych, otwarte fundusze inwestujące także w obligacje korporacyjne. Wydaje się, że dla naszego korowego segmentu funduszy dłużnych inwestujących w dług korporacyjny to będzie bardzo dobry okres też. No i chyba jednak z lekką ostrożnością do rynku akcji, zwłaszcza w drugiej połowie roku. Wydaje się, że jeszcze pierwsza połowa roku będzie całkiem, całkiem niezła dla tego segmentu rynku.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był pan Paweł Homiński, prezes Noble Funds TFI.
Dziękuję.